Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jestem Czuczi i prowadzę dla was vlogi, pokazuję wam, jak żyję i jak prowadzę biznesy. Natomiast dzisiaj jedziemy na Positive Ways. Na pewno znacie tą imprezę, a jak nie znacie, to wygooglujcie sobie. Będzie tam bardzo dużo samochodów, super samochodów w zasadzie. No i pewnie widzieliście na poprzednim odcinku, tak myślę, a jak nie, to może w ten odcinek wam wrzucimy, ile czasu spędziłem ja osobiście, plus jeszcze moi koledzy nad tym, żebyśmy przygotowali samochody do, pozy- do Positive Ways. I w zasadzie chyba wam zrobię daily z tego, także wyczekujcie materiałów, myślę, że bardzo szybko będą się pojawiać. No i co, a teraz śmigamy, wy widzicie na pewno przebitki, pewnie dzisiaj jaki, jakiś backstage jeszcze z przygotowań naklej, naklejania naklejek, chociaż wszystkich jeszcze nie nakleiliśmy. No i cóż, event poświęcony zbieraniu pieniędzy też dla dzieci, więc jest to event charytatywny. No a przy tym myślę też będzie i dosyć dobra zabawa, dużo samochodów. Także pomaganie poprzez również zabawę i przyjemne spotkania towarzyskie. Także oglądajcie, zapraszam was do materiału. Słuchajcie, kilka nocy dobrych za nami. Lambo jest w zasadzie gotowe do trasy, także dzisiaj zaczynamy Positiva. Zaraz się zbieramy, wszyscy jeszcze nie jedziemy. McLaren jeszcze też do, jutro dojedzie, ale lecimy teraz do Krakowa. Także zobaczycie na przebitkach, jak wyszło Lambo. No oprócz przodu, bo karbonu, karbon nie dojechał, jeszcze się produkuje na przód. Ale ogólnie jest, jest moim zdaniem petarda. Jedzie ze mną człowiek od tankowania. Jak się tankuje?
Tak jak trzeba.
Co tankujemy? dziewięć osiem L P G dwa dwadzieścia dziewięć.
L P G.
Także ta, tania podróż będzie na Positiva. To co, Maczek? Początek trasy, ile przelecieliśmy? pięćdziesiąt kilometrów, ale... Ale Maczek musi być. Śniadanie jeszcze nie jadłem. W ogóle ja nie wiem, kiedy ostatnio normalnie jadłem. Kuba, ile czasu spędziliśmy na, nad Lambo i McLarenem?
Hmm, to jest niepoliczalne.
Jeżeli jeszcze wam nie mówiłem, to w supercarze nie uraczycie miejsca na napój. Kuba, gdzie masz napój?
Między nogami.
W nogach, nie ma. McDonald's w samochodzie, a musimy w samochodzie, bo się spieszymy. To trochę męczarnia. A jeśli nie wiecie, jakie bierzemy my samochody, to bierzemy Lamborghini Huracana w pakiecie Vorsteinera, którego historię macie na YouTubie, bo był biały, zmienił kolor i dołożyłem sporo e, do niego pakietów, e, karbonu, można powiedzieć.
Za dziewięćset metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
Dzięki. Oraz jeszcze kolejny samochód, który też na pewno już znacie z YouTube'a, a może jeszcze nie.
Prace drogowe osiemset metrów.
A jak nie znacie, to jest to McLaren pięćset siedemdziesiąt S w pakiecie Novitec. Także też na pewno zobaczycie sporo materiałów właśnie poświęconym tych, tym samochodom. A oprócz tego mamy techniczny samochód, czyli Porsche Cayenne S. A teraz jedziemy do pierwszego punktu, czyli w Krakowie i widzimy się w hotelu Sheraton.
Na rondzie pierwszy zjazd.
I zbieramy się w hotelu Sheraton, także stamtąd na pewno pierwsze relacje. Zobaczymy, jak wygląda dzisiejszy dzień. Zobaczymy też, kto przyjedzie, bo
Za trzysta metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
zobaczymy też, kto przyjedzie, bo z całą pewnością będzie tam sporo ludzi znanych z YouTube'a. Mnie na YouTubie jeszcze na pewno nikt nie zna.
Na rondzie pierwszy zjazd.
Mnie z YouTube'a jeszcze na pewno nie znają, bo w zasadzie, jak sami doskonale wiecie, jeżeli to oglądacie pierwszy raz, a jeśli nie pierwszy, to i tak dopiero zaczynam serię vlogów. Zapoznamy się, poznamy, no i zobaczymy, jacy są naprawdę na żywo ludzie, których znamy z internetu. Słuchajcie, pierwszy postój jeszcze przed samym dojazdem do e, hotelu. Standardowo trzeba umyć po trasie, bo trochę, trochę mamy, muszę, zobaczcie. O kurde! To trochę mamy czyszczenia.
Mm.
A tylko przód myjemy, nie? Żeby było szybciej i oszczędniej.
Taniej.
I taniej.
Taniej, oszczędzamy, oszczędzamy.
Za ile myjesz?
Dwa złote.
A i on standardowo? Spodeneczki pod kolor. A Zgodek kupiłem buty Lamborghini i powiedział mi, że wygląda jak wyjazd.
Bo by wyglądał.
Pierwszy dzień trwa, słuchajcie, jesteśmy w tym momencie na imprezie rozpoczęcia. Relacje będziecie dostawać dzień w dzień. Pewnie z jakimś, kurde, dzień w dzień, ale pewnie pierwszy wpadnie trochę z opóźnieniem. Tak czy owak, jesteśmy na rynku głównym, kupa samochodów, miało być pięćdziesiąt, ale limit został zwiększony, mamy ponad siedemdziesiąt samochodów, słuchajcie. Zobaczcie, jak, jakie samochody przyjechały, a jest naprawdę grubo. Dzisiaj wam już nie nagrałem. Dlaczego? Dlatego, że było po prostu ciemno i nic nie widać. A jutro dołącza do nas ekipa w Warszawie. Zobaczymy się, bo dzisiaj jesteśmy tylko z Kubą. Ja i Kuba jesteśmy hurakanem. Positive Ways, dobra impreza się zapowiada. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej, ale przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że robimy to charytatywnie. W sensie, czyli pomagamy potrzebującym dzieciom. Słuchajcie, zaczynamy drugi dzień eventu Positive Ways i rozpocznijmy od ujęcia, które tłumaczy wszystko, bo zobaczcie, co jest za mną. Ponad siedemdziesiąt supercarów i myślę, że to ujęcie samo za siebie mówi. Dzisiaj lecimy z Krakowa do Warszawy, także na trasie będzie się, będzie grubo na trasie na pewno. Wszyscy, którzy, wszystkich, którzy będziemy mijać, myślę, że chyba będą mieli dobre miny, nie? Jak zobaczą tyle samochodów.